Dobry lot. Dzisiaj zaczynamy serię naszych reportaży o wspólnych gołębnikach, o wynikach polskich gołębi na wspólnych gołębnikach w Mistrzostwach Świata F C I. Tutaj wiadomo, z niewielkim opóźnieniem ze względu na to, że przez koronawirusa wszędzie te transporty były w troszkę późniejszym terminie realizowane. Ale już między innymi właśnie w Portugalii, w Hiszpanii, w Grecji rozpoczęły się loty konkursowe, także tam polskie gołębie też zostały wysłane właśnie do tych Mistrzostw Świata. Od razu można powiedzieć z rewelacyjnymi wynikami. Start chyba ogólnie polskie gołębie mają jeszcze lepszy jak rok temu, gdzie rok temu no naprawdę poszło to bardzo fajnie, ale widać być może czy to doświadczenie, czy no na razie szczęście, czy to, że po prostu loty ogólnie wszędzie są bardzo ciężkie, jeżeli chodzi o Europę. Te praktycznie dzisiaj też tak na szybko można powiedzieć, był lot na Kartaxo, sto pięćdziesiąt kilometrów, mocny wiatr boczno-czołowy, do tego trzydzieści osiem stopni i niecała połowa do, gołębi na ten moment po, pół, po chyba bodajże siedmiu czy ośmiu godzinach od wypuszczenia jest dopiero w domu, także tutaj to widać tak samo, że to Grecja, Hiszpania, Portugalia, no panują bardzo wysokie temperatury, wiatry dosyć, czy dosyć też takie, można powiedzieć, niesprzyjające dla gołębi, także tak się dzieje, ale tak jak mówię, to warunki są, gdzie w tych warunkach polskie gołębie dosyć fajnie latają sobie. Także tutaj myślę, że teraz wiadomo, już co niedzielę będziemy relacjonować wszystkie wyniki z lotów konkursowych. Być może środa i niedziela, jeżeli później się zacznie dużo więcej tych wspólnych gołębników jeszcze, gdzie dojdzie Bułgaria, no Czechy, Hiszpania, Niemcy, Tajlandia, Węgry, Włochy, Chorwacja, Serbia, Rumunia. No będzie tych wspólnych gołębników co niemiara, także będziemy na pewno mieli dużo, miejmy nadzieję, że dużo powodów do radości także i do tego, że polskie gołębie będą w stanie wygrywać. I tutaj może przejdziemy już do wyników. Na początek zaczniemy od lotów, które się rozpoczęła się wcześniej, ponieważ już na As Golden i na Halkidiki były dwa loty konkursowe w Grecji. Akurat i zaczniemy tutaj, pierwszy lot to był derby As Golden ze stu dwudziestu pięciu kilometrów i tutaj dwudzieste szóste miejsce hodowla Stępniewski, sześćdziesiąte siódme miejsce również hodowla Stępniewski, siedemdziesiąte dziewiąte miejsce również hodowla Stępniewski, także fajny początek trzech gołębi w pierwszej setce. Także bardzo ładnie i tutaj od razu na As Golden był lot sto siedemdziesiąt kilometrów i już dwudzieste trzecie miejsce hodowla Stępniewski, trzydzieste trzecie miejsce również hodowla Stępniewski. Także widać, że te gołębie hodowli Stępniewski na razie super sobie radzą tam na As Golden. Miejmy nadzieję, że tak będzie do samego końca, ale ważne, że początek jest naprawdę bardzo fajny i te gołębie ciągną z przodu, także to też się na początek liczy, gdyż tak zauważyliśmy, że wiadomo, zdarza się, że te gołębie, które z początku słabo lecą, później lecą jakoś lepiej, ale ogólnie jak te gołębie już od początku dobrze lecą, to zazwyczaj można powiedzieć, że aż do samego finału są w miarę dobre wyniki. Wiadomo, nie na każdym locie, nie, nie, nie na każdym locie można dobrze odbić i tak dalej, są różne warunki atmosferyczne, gołębie różne mają pewne również różne predyspozycje, ale tutaj widać, że te gołębie bardzo sobie na Grecji bardzo dobrze radzą, także trzymamy kciuki dalej. Drugi wspólny gołębnik to było właśnie derby Halkidiki. I na pierwszym locie konkursowym czterdzieste czwarte i czterdzieste piąte miejsce z odległości sto dwadzieścia kilometrów Maziarz Racing Team, czyli gołębie z naszej hodowli, pięćdziesiąte dziewiąte miejsce Wróbel Michał Patryk i miejsca sześćdziesiąte, sześćdziesiąte siódme i osiemdziesiąte piąte Maziarz Racing Team, także też dosyć fajny start polskiej gołębi. Można powiedzieć kilka gołębi w pierwszej setce. I tutaj od razu lot już dalszy, gdzie sto kilometrów gołębie musiały przelecieć przez wodę. I maksymalna odległość właśnie na derby Halkidiki to jest ten odcinek stu kilometrów, które gołębie muszą albo iść naokoło, albo pokonywać przez, przez morze. Także, także tutaj też większe są straty i tutaj akurat też na tym locie dosyć, dosyć jeszcze tam sporo gołębi brakuje, no ale to już jest Grecja. I tutaj ze stu siedemdziesięciu kilometrów szóste miejsce Maziarz Racing Team, miejsce szesnaste i trzydzieste drugie Stępniewski, sześćdziesiąte pierwsze Maziarz Racing Team i siedemdziesiąte i dziewięćdziesiąte ósme miejsce również hodowla Stępniewski. Także widać, że tutaj można powiedzieć na tych greckich wspólnych gołębnikach na razie bardzo fajnie sobie radzą polskie gołębie, dają radę, można powiedzieć, to na Asgolden i na Halkidiki. Zobaczymy, co będzie dalej, ale na razie można powiedzieć, że początek jest nawet dużo lepszy jak rok temu. I tutaj kolejne wspólne gołębniki, jakie jeszcze miały loty do tej pory, jest to De La Luz sto trzydzieści kilometrów, no tam dosyć duże straty są gołębi, gdzieś około czterdzieści procent gołębi już zginęło, ale to ze względu na to, że cały czas jest w granicach czterdziestu do czterdziestu dwóch stopni temperatura, wiatry cały czas czołowe, ponieważ plan lotów jest tak ułożony, także są to bardzo ciężkie warunki, ale polskie gołębie też w miarę sobie tam radzą i z ostatniego właśnie sto trzydzieści kilometrów czwarte miejsce Maziarz Racing Team, dwudzieste szóste również Maziarz Racing Team, także już udało się z przodu uplasować tego gołębia. No i co? Na koniec zostało nam właśnie jeszcze Kartaxo, które przed chwileczką właśnie te wyniki, można powiedzieć, no nie ukazały się, bo są na żywo, także już parę godzin y, wcześniej ten lot się odbył. Teraz, tak jak mówię, nie ma jeszcze połowy, y, połowy gołębi, gdzie połowa tutaj zdobywa punkty do klasyfikacji generalnej, czy do azlotnika, czy do klasyfikacji drużynowej, ale jeszcze nie osiągnięty jest ten poziom konkursu, także cały czas czekamy, ale straty są też dosyć duże, nawet już do osiemdziesięciu kilometrów straty były duże ze względu na to, że cały czas jest tam nawet czterdzieści, na locie siedemdziesiąt kilometrów temperatura w południe, wiadomo, gołębie leciały wcześniej rano, ale też były troszkę później puszczone. Temperatura wynosiła czterdzieści sześć stopni, także, a wiadomo, Portugalia, Hiszpania to nie jest taki, taki sam upał jak u nas, to jest inne powietrze, które jest dużo bardziej suchsze i bardziej niekorzystne dla gołębi, także tutaj jeżeli ktoś porównuje temperaturę trzydzieści pięć stopni w Hiszpanii, a trzydzieści pięć stopni w Polsce, to to jest tylko ta sama cyfra, liczba, a jeżeli chodzi o, o odczuwalność i dla gołębi, no to jest to zdecydowanie dużo ciężej, jest ta też wilgotność i tak dalej, od morza tutaj wszystko, także to są dosyć takie ciężkie warunki. No i na tym, na pierwszy lot konkursowy dzisiaj na Kartaxo w Portugalii odbył się i z odległości sto pięćdziesiąt kilometrów od razu, prędkość tam pierwszej gołębi tysiąc dwadzieścia trzy metry na minutę.
I tutaj udało się już wygrać lot konkursowy. Pierwsze miejsce Maziarz Racing Team i miejsce czternaste i dwudzieste szóste również Maziarz Racing Team. Także w pierwszej trzydziestce udało się odbić trzy gołębie, zdobyć pierwszy konkurs w tym sezonie dwa tysiące dwudziestym. Wiadomo, tam wcześniej z dwóch lotów treningowych bodajże na Mołdawii i w Grecji mieliśmy pierwsze konkursy, ale jeżeli chodzi o oficjalne loty konkursowe, tutaj właśnie pierwszy konkurs dla polskich gołębi. Akurat uda, udało się, że to gołąb z naszej hodowli, notabene akurat w babci, po jesiennym gołębiu, gdzie babcia tego gołębia była, miała dwudzieste ósme miejsce na Black Sea na ciężkim locie w dwa tysiące osiemnastym roku, także już widać, że te gołębie ze wspólnych gołębników z tych linii się od razu sprawdzają. Zresztą na pozostałych wspólnych gołębnikach również na razie brylują te gołębie. Także tutaj można powiedzieć, że no i pierwsze i czternaste miejsce przełożyło się na to, że wygraliśmy zarówno pierwsze miejsce indywidualnie, jak i w drużynówce również mamy pierwsze miejsce z tego lotu, także początek też w miarę taki niezły. W przyszłym tygodniu będą się odbywać kolejne loty konkursowe, wiadomo, w Grecji, w Hiszpanii, tutaj w Portugalii, tak samo, o ile pogoda pozwoli. Na razie wiadomo, nie ma problemów z deszczami czy z taką gorszą pogodą, ale jest problem z tymi temperaturami i wiatrami, które nie są zbyt przyjazne dla gołębi, no ale niestety trzeba walczyć w tych warunkach cały czas. I co tam więcej, no loty treningowe rozpoczęły się w Czechach, na Mołdawii, w Rumunii, gdzie tam jeszcze we Włoszech. W przyszłym tygodniu startują kolejne wspólne gołębniki właśnie w Rumunii. Chorwaci powoli też szykują się do sezonu. Na koniec to chyba będą startowali. Niemcy też coraz więcej treningów jest robione, organizowane, także na dzień dzisiejszy Bułgaria również dosyć mocno trenuje pierwsze loty konkursowe, należy się spodziewać końcówką przyszłego tygodnia, także myślę, że tak jak mówię, z początku co tydzień będziemy relacjonować, a później już co y, dwa razy w tygodniu podejrzewam, że będziemy robić, czyli to pewną środa, czwartek, bądź y, czwartek i niedziela będziemy relacjonować właśnie te wyniki ze wspólnych gołębników. Na razie trzeba się cieszyć z tego, że widać, że można powiedzieć było, teraz jak sobie można policzyć, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem lotów konkursowych i na siedem lotów konkursowych w trzech lotach udało się zdobyć go, miejsca w czołowej szóstce, także i to jest Grecja, Hiszpania, Portugalia, w trzech innych krajach te polskie gołębie na razie od razu, można powiedzieć, spisują się znakomicie, także trzymamy kciuki dalej za polskich hodowców, za te oczywiście Mistrzostwa Świata, to jest dopiero początek, ale myślę, że jak jest początek dobry, to później też w miarę powinno to jakoś lecieć. Także zapraszam do śledzenia naszych relacji z wynikami polskich hodowców, no i oczywiście do wysyłki gołębi na wspólne gołębniki zimowe, ponieważ tam oprócz teraz szóstego sierpnia będziemy wysyłać gołębie, jedziemy z gołębiami właśnie do Rumunii na Superstar i Korabie, także jeżeli ktoś jest chętny, to zapraszamy do udziału i powodzenia dla wszystkich polskich hodowców, dobry lot.